Ewangelia według świętego Marka, rozdział czternasty. A po dwóch dniach była Pascha i święto Przaśników. Arcykapłani oraz znawcy prawa szukali, jakby go podstępem schwytać i zabić. Mówili sobie jednak, nie w święto, aby nie było rozruchów wśród ludu. Gdy był w Betanii, w domu Szymona Trędowatego i spoczywał przy stole, przyszła kobieta mająca alabastrowy flakonik czystego pachnidła nardowego, bardzo kosztownego. Utłukła alabastrowy flakonik i wylała olejek na jego głowę. Niektórzy zaś oburzyli się między sobą. Po co doszło do tej straty pachnidła? Przecież można było sprzedać to pachnidło za więcej niż trzysta denarów i rozdać ubogim. Upomniano ją surowo. Jezus zaś powiedział: Zostawcie ją. Dlaczego sprawiacie jej przykrość? Pięknego czynu dokonała względem mnie. Ubogich bowiem zawsze macie przy sobie i gdy zechcecie, możecie im dobrze uczynić. Mnie jednak nie zawsze mieć będziecie. Co miała, to zrobiła. Z wyprzedzeniem namaściła moje ciało na pogrzeb. Zapewniam was zaś, gdziekolwiek na całym świecie będzie głoszona Ewangelia, opowiadane będzie również to, co ona uczyniła, na jej pamiątkę. Wtedy Judasz Iskariot, jeden z dwunastu, odszedł do arcykapłanów, aby im go wydać. A oni, gdy to usłyszeli, ucieszyli się i obiecali dać mu srebro. On zaś zaczął szukać dogodnej sposobności, jakby go wydać. W pierwszym dniu święta Przaśników, gdy ofiaruje się Paschę, zapytali go jego uczniowie: Gdzie chcesz, abyśmy poszli i przygotowali, abyś mógł spożyć Paschę? Wtedy posłał dwóch spośród swoich uczniów i powiedział im: Udajcie się do miasta, tam wyjdzie wam naprzeciw człowiek niosący dzban wody. Idźcie za nim, a gdziekolwiek wejdzie, powiedzcie gospodarzowi, że nauczyciel pyta: Gdzie jest mój pokój gościnny, w którym z moimi uczniami mógłbym spożyć Paschę? Wtedy on pokaże wam pokój na piętrze, usłany, gotowy, i tam nam przygotujcie. I uczniowie odeszli, a gdy poszli do miasta, zastali wszystko tak, jak im powiedział, i przygotowali Paschę.
A gdy nastał wieczór, przybył z dwunastoma. Gdy siedzieli i jedli, Jezus powiedział: Zapewniam was, jeden z was mnie wyda, ten, który je ze mną. Wtedy zaczęli się smucić i mówić do niego jeden po drugim: Chyba nie ja. On zaś im powiedział: Jeden z dwunastu, który wraz ze mną zanurza w półmisku. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim napisano, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy jest wydawany. Lepiej by mu było, gdyby taki człowiek nie został zrodzony. A gdy oni jedli, wziął chleb, pobłogosławił, złamał i rozdał im, mówiąc: Bierzcie, to jest moje ciało. Potem wziął kielich, podziękował, dał im i pili z niego wszyscy. I powiedział im: To jest moja krew nowego przymierza, które się za wielu wylewa. Zapewniam was, że na pewno nie będę już pił z owocu winorośli aż do tego dnia, gdy go będę pił, nowy w Królestwie Bożym. A po odśpiewaniu hymnu wyszli na Górę Oliwną. Wtedy Jezus powiedział im: Wszyscy się do mnie zrazicie, gdyż napisano: uderzę pasterza i rozproszą się owce. Lecz po tym, jak zostanę wzbudzony, wyprzedzę was do Galilei. Wtedy Piotr powiedział do niego: Nawet gdyby wszyscy zrazili się, ja nie. A Jezus mu odpowiedział: Zapewniam cię, że ty dzisiaj, tej nocy, zanim kogut dwukrotnie zapieje, trzykrotnie się mnie wyprzesz. Ale on tym bardziej zapewniał: Nawet gdybym miał z tobą umrzeć, na pewno nie wyprę się ciebie. Podobnie utrzymywali wszyscy. Gdy przybyli na miejsce zwane Getsemane, powiedział do swoich uczniów: Usiądźcie tutaj, aż pomodlę się. Następnie wziął z sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaczął się trwożyć i niepokoić. Powiedział do nich: Moja dusza jest smutna, aż na śmierć. Zostańcie tu i czuwajcie. Potem postąpił nieco dalej, padł na ziemię i modlił się, aby, jeśli to możliwe, ominęła go ta godzina. I powtarzał: Abba, Ojcze, dla Ciebie wszystko jest możliwe. Oddal ode mnie ten kielich, jednak nie to, co ja chcę, ale co Ty.
Potem wyszedł i zastał ich śpiącymi. Wtedy powiedział do Piotra: Szymonie, śpisz? Nie mogłeś czuwać jednej godziny? Czuwajcie i módlcie się, abyście nie ulegli w próbie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. I znów odszedł, pomodlił się, wypowiadając to samo słowo. A gdy przyszedł, znów zastał ich śpiącymi, gdyż oczy ich były obciążone i nie wiedzieli, co mu odpowiedzieć. Kiedy przyszedł po raz trzeci, powiedział im: Nadal śpicie i odpoczywacie? Dość, nadeszła godzina, oto Syn Człowieczy wydawany jest w ręce grzeszników. Wstawajcie, chodźmy, oto nadszedł ten, który mnie wydaje. I zaraz, gdy on jeszcze mówił, zjawił się Judasz, jeden z dwunastu, i z nim tłum z mieczami i kijami od arcykapłanów, znawców prawa i starszych. A ten, który go wydawał, dał im taki umówiony wcześniej znak. Ten, którego pocałuję, to on. Schwytajcie go i ostrożnie odprowadźcie. I gdy tylko przyszedł, podszedł do niego i powiedział: Rabbi! I pocałował go. Wtedy oni wyciągnęli po niego ręce i schwytali go. A jeden z tych, którzy stali obok, wyciągnął miecz, uderzył sługę arcykapłana i odciął mu ucho. Wtedy Jezus odezwał się i powiedział: Wyszliście jak na zbójce, z mieczami i kijami, aby mnie schwytać. Codziennie nauczałem u was w świątyni i nie schwytaliście mnie, lecz muszą wypełnić się pisma. Wtedy wszyscy opuścili go i uciekli. A szedł za nim pewien młodzieniec, odziany w prześcieradło na gołe ciało, lecz on zostawił prześcieradło i uciekł nagi. Odprowadzili więc Jezusa do arcykapłana, gdzie zeszli się wszyscy arcykapłani, starsi i znawcy prawa. A Piotr szedł za nim z daleka, aż na dziedziniec arcykapłana. Tam usiadł ze sługami i grzał się przy ogniu. Arcykapłani tymczasem wraz z całym Sanhedrynem szukali świadectwa przeciw Jezusowi, aby go zabić, lecz nie znajdowali. Wielu bowiem fałszywie zeznawało przeciw niemu, ale zeznania nie były zgodne. Wówczas powstali niektórzy i zaczęli fałszywie zeznawać przeciw niemu. My słyszeliśmy go, jak mówi: ja zburzę tę świątynię, zrobioną rękami ludzkimi, i w trzy dni zbuduję inną, niezrobioną rękami ludzkimi. Ale i to ich świadectwo nie było zgodne. Wtedy arcykapłan stanął na środku i zapytał Jezusa: Nic nie odpowiesz na to, co ci oto zeznają przeciw tobie?
On jednak milczał i nic nie odpowiedział. Znów więc arcykapłan zaczął go pytać: Czy ty jesteś Chrystusem, Synem Błogosławionego? A Jezus odpowiedział: Ja jestem. Zobaczycie też Syna Człowieczego, jak siedzi po prawicy Wszechmocnego i przychodzi z obłokami nieba. Arcykapłan zaś rozdarł swoje szaty i powiedział: Czy potrzeba nam jeszcze świadków? Usłyszeliście bluźnierstwo. Co wam się nasuwa? A oni wszyscy wydali wyrok, że winien jest śmierci. Wówczas niektórzy zaczęli na niego pluć, zakrywać mu twarz, bić go w szczękę pięściami i mówić: Prorokuj! Również podwładni przyjęli go policzkowaniem. Gdy zaś Piotr był na dole, na dziedzińcu, przyszła jedna ze służących arcykapłana i gdy zobaczyła Piotra grzejącego się i przyjrzała mu się i powiedziała: Ty też byłeś z tym Nazaretańczykiem Jezusem. On jednak zaprzeczył: Ani nie wiem, ani nie rozumiem, o czym mówisz. I wyszedł na zewnątrz do przedsionka. Wtedy zapiał kogut. Lecz służąca, widząc go, znów zaczęła mówić stojącym obok: To jest jeden z nich. On zaś ponownie zaprzeczył. Wkrótce potem znowu ci, którzy stali obok, powiedzieli do Piotra: Naprawdę jesteś jednym z nich, bo też jesteś Galilejczykiem. On zaś zaczął zaklinać się i przysięgać na świętości: Nie znam tego człowieka, o którym mówicie. I zaraz po raz drugi zapiał kogut. Wówczas Piotr przypomniał sobie słowa, które wypowiedział mu Jezus: Zanim kogut dwukrotnie zapieje, trzykrotnie się mnie wyprzesz. I wybuchnął płaczem. Rozdział piętnasty. Zaraz, wczesnym rankiem, arcykapłani wraz ze starszymi, znawcami prawa i całym Sanhedrynem odbyli naradę, po czym związali Jezusa, odprowadzili i wydali Piłatowi. I zapytał go Piłat: Czy ty jesteś królem Żydów? A on odpowiedział mu: Sam mówisz. Arcykapłani zaś oskarżyli go o wiele rzeczy. Wtedy Piłat znów go zapytał: Nic nie odpowiadasz? Zobacz, jak bardzo cię oskarżają. Ale Jezus nic już nie odpowiedział. Także Piłat się dziwił.
Na święta jednak uwalniał im jednego więźnia, tego, o którego prosili. I był tam pewien człowiek imieniem Barabasz, uwięziony wraz z buntownikami, którzy podczas rozruchów dopuścili się zabójstwa. Wówczas wystąpił tłum i zaczął prosić o to, aby uczynił im to, co zawsze. Piłat zaś odezwał się do nich: Czy chcecie, abym wypuścił wam króla Żydów? Przekonywał się bowiem coraz bardziej, że arcykapłani wydali go z zawiści. Ale arcykapłani podburzyli tłum, aby im raczej wypuścił Barabasza. Na to Piłat odezwał się ponownie: Co więc chcecie, abym zrobił z tym, którego nazywacie królem Żydów? A oni znowu zakrzyknęli: Ukrzyżuj go! Piłat jednak nie przestawał pytać: Co więc złego uczynił? Ale oni tym bardziej krzyczeli: Ukrzyżuj go! Wtedy Piłat, chcąc uczynić radość tłumowi, uwolnił im Barabasza, a Jezusa po ubiczowaniu wydał, by został ukrzyżowany. Żołnierze zatem odprowadzili go na wewnętrzny dziedziniec, to jest do pretorium, i zwołali cały oddział. Ubrali go w purpurę i nałożyli mu wieniec upleciony z cierni i zaczęli go pozdrawiać. Witaj, królu Żydów! Bili go przy tym trzciną po głowie i pluli na niego, a zginając kolana kłaniali mu się. A kiedy wyśmiali go, zdjęli z niego purpurę i ubrali w jego szaty i wyprowadzili go, aby go ukrzyżować. I przymusili przechodzącego tamtędy niejakiego Szymona Cyrenejczyka, ojca Aleksandra i Rufusa, który szedł z pola, aby poniósł jego krzyż. Tak przyprowadzili go na miejsce Golgota, co w tłumaczeniu znaczy miejsce czaszki. Dali mu wino zmieszane z mirrą, ale on nie przyjął. Wtedy ukrzyżowali go i rozdzielili jego szaty, rzucając o nie losy, co kto ma zabrać. A gdy go ukrzyżowali, była godzina trzecia. Był też napis z powodu jego skazania głoszący: Król Żydów. Ukrzyżowali też wraz z nim dwóch zbójców, jednego po prawicy, a drugiego po jego lewicy. W ten sposób wypełniły się słowa Pisma i został zaliczony do przestępców. A ci, którzy przechodzili obok, bluźnili mu, kiwając głowami i mówiąc: Hej, ty, który burzysz przybytek i budujesz go w trzy dni, zejdź z krzyża i uratuj siebie. Podobnie arcykapłani drwili między sobą wraz ze znawcami prawa i mówili: Innych uratował, ale siebie samego uratować nie może. Chrystus, Król Izraela, niech teraz zejdzie z krzyża, abyśmy zobaczyli i uwierzyli. Ubliżali mu też również ci, którzy wraz z nim zostali ukrzyżowani. A gdy nadeszła godzina szósta, ciemność ogarnęła całą ziemię, aż do godziny dziewiątej. O godzinie dziewiątej Jezus zawołał donośnym głosem: Eloi, Eloi lama sabachtani. To w tłumaczeniu znaczy: Boże mój, Boże mój, dlaczego mnie opuściłeś? A niektórzy ze stojących obok, gdy to usłyszeli, mówili: Spójrzcie, woła Eliasza. Wtedy ktoś podbiegł, napełnił gąbkę winnym octem, zatknął na trzcinę i próbował dać mu pić, mówiąc: Poczekajcie, zobaczymy, czy Eliasz przyjdzie go zdjąć. Jezus zaś zawołał donośnym głosem i oddał ostatnie tchnienie. Wtedy zasłona przybytku została rozdarta na dwoje, od góry do dołu. A setnik, który stał naprzeciw, gdy zobaczył, w jaki sposób oddał ostatnie tchnienie, powiedział: Ten człowiek naprawdę był synem Boga. Były tam też kobiety, które przyglądały się z daleka, a wśród nich Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba Mniejszego i Jozesa oraz Salome. One, gdy był w Galilei, chodziły za nim i usługiwały mu. Lecz było też wiele innych, które wraz z nim przyszły do Jerozolimy. Gdy zaś nastał wieczór, a było to przygotowanie, to jest przed szabatem, przyszedł Józef z Arymatei, szanowany radny, który sam też oczekiwał Królestwa Bożego, odważnie wszedł do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Piłat zdziwił się, że już nie żyje. Przywołał jednego setnika i zapytał go, czy dawno umarł. Upewniony przez setnika podarował zwłoki Józefowi. Ten zaś kupił płótno, zdjął go, owinął w prześcieradło, złożył w grobowcu wykutym w skale, a na wejście do grobowca zatoczył kamień. Maria Magdalena zaś i Maria, matka Jozesa, przyglądały się, gdzie go złożono. Rozdział szesnasty. Gdy minął szabat, Maria Magdalena, Maria Jakubowa i Salome nakupiły pachnideł, aby pójść i namaścić go.
I bardzo wcześnie rano, pierwszego dnia tygodnia, przyszły do grobowca o wschodzie słońca i mówiły między sobą: kto odsunie nam kamień od wejścia do grobowca? Podniosły jednak wzrok i zobaczyły, że kamień jest odsunięty, a był bardzo duży. Gdy weszły do grobowca, zobaczyły młodzieńca, siedzącego po prawej stronie i ubranego w białą szatę, i ogarnęło ich wielkie zdumienie. On zaś powiedział do nich: nie dziwcie się, szukacie Jezusa z Nazaretu, ukrzyżowanego. Został wzbudzony, nie ma go tu. Oto miejsce, gdzie go położono. Ale idźcie i powiedzcie jego uczniom oraz Piotrowi, że wyprzedza was do Galilei. Tam go zobaczycie, jak wam powiedział. Wyszły zatem i uciekły od grobowca, zaczęło je bowiem ogarniać drżenie i uniesienie, a ponieważ nie opuszczał ich lęk, nic nikomu nie powiedziały. Wszystko zaś, co im przekazano, zwięźle opowiedziały tym, którzy zebrali się wokół Piotra. A potem również sam Jezus rozesłał przez nich na wschód i na zachód święte i niezniszczalne poselstwo wiecznego zbawienia. Amen. Dłuższe zakończenie Ewangelii według Marka. Gdy Jezus powstał z martwych, wczesnym rankiem pierwszego dnia tygodnia ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której niegdyś wypędził siedem demonów. Ona poszła i oznajmiła to tym, którzy z nim byli, smutnym i płaczącym. Lecz oni, gdy usłyszeli, że żyje i że był przez nią widziany, nie uwierzyli. Potem w innej postaci ukazał się dwóm spośród nich, gdy szli do wsi. Wrócili oni i opowiedzieli pozostałym, ale i tym nie uwierzyli. Później zaś ukazał się im jedenastu, gdy spoczywali przy stole, i ostro zganił ich niewiarę oraz zatwardziałość serca, ponieważ nie uwierzyli tym, którzy go widzieli wzbudzonego z martwych. Powiedział im też: wyruszcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i zostanie ochrzczony, będzie zbawiony. Kto zaś nie uwierzy, będzie potępiony. Tym natomiast, którzy uwierzyli, towarzyszyć będą takie znaki. W moim imieniu będą wyganiać demony, będą mówić nowymi językami, w swoje ręce brać będą węże, a gdyby wypili coś trującego, na pewno im nie zaszkodzi. Na niedomagających będą kłaść ręce, a ci znów będą mieć się dobrze.
Po tym więc, jak Pan Jezus im to powiedział, został uniesiony do nieba i usiadł po prawicy Boga. Oni zaś odeszli i głosili wszędzie, podczas gdy Pan współdziałał z nimi i potwierdzał słowo towarzyszącymi mu znakami.